Zakładamy się, kto pierwszy zje. Raz, dwa, trzy, start! Stary, już czas! Podmieniamy. Kevin oszukuje? Zobaczymy. Odrósł czy co? Jak to się stało? Tak to właśnie jest z prankami. Trzeba doceniać swoją ofiarę. Oglądajcie dalej, bo mamy tego więcej. Ekstra ta lekcja z matmy. Ej, dlaczego mi to zrobiłeś? Masz jakiś problem, wieśniaku? E? Mam nadzieję, że zdążę zjeść. E? Co tam się dzieje? Ale z Kevina palant. Zaraz mu dam nauczkę. Na przykład rzucę w niego tym. Albo czymś cięższym. Przemoc niczego nie rozwiąże. Ale prank to co innego. Weźcie butelkę i przekłujcie pineską. Powtórzcie dookoła. Ma wyglądać mniej więcej tak. Teraz wyciągnijcie powoli pineski. Dziurki powinny być maleńkie. Kiedy ściśniecie butelkę, wszystko wypryśnie. Genialne. Zjeżdżaj, baranie. Ej, Kevin! Chcesz się napić? Gdyby tylko wiedział, co się zaraz stanie. Jeszcze w takim miejscu. Widzisz, jak to jest. Oberwiesz za to. Gotowi na konkurs kulinarny? Tak jest. Ty i ty. Tak jest. Polegniesz, Sofia. Zobaczymy. Start! Pierwsze jajko w misce, trzepaczka. Zrobię po swojemu. Trochę nie wyszło. Za to Sofia emanuje spokojem. Co on do licha wyprawia? Hm, ja bynajmniej potrafię gotować. My się chyba znamy. Będę cię potrzebować. Zmrużę na chwilę oczy. U Kevina konkretny bałagan. Co za amator. Bułka z masłem. Jeszcze tylko jedno.
Pora wykręcić kawał. Taśma dwustronna. Mały kawałeczek, a tyle potrafi. Ściągnijcie folię i przyklejcie do niej miskę. Ale będą jaja. Jeszcze tylko szczypta soli. Mylisz się. Teraz mieszamy. Wow, nie mogę jej podnieść. O, proszę, jednak się udało. I kto tu ma bałagan, co? Nic nie widzę. Ten koleś oszukuje. Ej, spokój tam. To do mnie? Do was wynocha, natychmiast. Tego się nie spodziewałem. Hej, Sofia. Nieśmieszne. O właśnie, że tak. Wiem, pociągnę za jednego. Dość tego. Zostań, sorka. Nie mogłem się powstrzymać. W sumie to mam jeszcze jeden pomysł. Otwórzcie ketchup i wlejcie go do buzi. O, ale z ciebie słodziak. Wystarczy, doigrałeś się. O, to krew. Chyba za mocno cię uderzyłam. Wszystko w porządku? Nie umieraj. Luzik. Od keczupu jeszcze nikt nie umarł. No przestań, jaja były. Nie zna się na żartach. Hej, Kevin, mogę tu usiąść? Pewnie. O ile lubisz być wkręcana. Wzdychamy do swojej sympatii, co, Sofia? Ale on jest przystojny. Ciekawe, czy o mnie myśli. Co? Dlaczego tam jest Lana? Nie ma jej na zdjęciach. Nie panikuj. Może są tylko przyjaciółmi.
Mogę przyjąć zamówienie? Dwie herbatki. Dobrze. Za chwilę przyniosę. Myślą, że są tacy uroczy. No to zobaczymy. Randka chyba udana. Ale zawsze może być ciekawsza. I nic mnie to nie kosztuje. Do dzieła. Ostrożnie, gorąca. Ojejku. Wrzątek co? Chyba masz jakieś zwidy, laska. Hardkorowo. Ups. Narka. Dasz wiarę? Nienormalna jakaś. W końcu czas dla siebie. Ale słodki pyszczek. Dobra, zaczynamy. Ułożę te puzzle. Grunt to jakoś zacząć. Jeszcze tylko trochę cukru. Bo jak układać bez koni? Gdzie on idzie? Miłośnicy puzli są bardzo cierpliwi. A cierpliwość popłaca. Chyba utknąłem. Jednak nie, mam. Nigdy nie skończy. Został ostatni. Musi gdzieś tu być. Super. Szybko, zanim zauważy. Uff, o mały włos. Gotowe. A? Jak to możliwe? Przecież dopiero co go tu dałem. Ale on jest naiwny. Wezmę jeszcze jednego. Jejku. A, chyba zwariowałem. Na pewno go już układałem. Dziwne. Wspaniale, ale się męczy. Ktoś się tu śmieje? No pewnie. Sofia. I co, żartownisiu? <laughs> Znalazłam twojego puzla. Pójdę już.
Co za ulga. Lubicie wykręcać pranki na swoich znajomych? Mamy nadzieję, że notatki zrobione. Ale uwaga! Wykręcanie pranków może doprowadzić do bitwy ostatecznej, więc róbcie to z głową. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi, jeśli się odważycie. Widzieliście te filmiki? Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.